Jo, siemanko, z tej strony Ro- y, sojusznik i dzisiaj...
Siemanko, z tej strony Patriozo. No i nagrywamy z sojusznikiem chowanego i ze mną, no i z dzieciakiem.
No, siema.
Dzieciak liczy.
No i dzisiaj...
Siema.
No i dzieciak liczy do trzydziestu umowa.
Widzimy się, jak będziemy, jak oni będą schować się już.
Jak się schowamy, no.
To no. I jak chcecie więcej takich chowanych na przykład, to po prostu dajcie lajka, suba, komentarzach wpis, wpiszcie. Znaczy suba no może nie, ale na wszelki wypadek z dzwoneczkiem. I dziękuję. E, więc y, dzieciak liczy, widzimy się, jak się już schowamy.
No, my się chowamy, dzieciak liczy.
Tutaj? Nie ma. Robert, Patriozo. Gdzie jesteście?
Założyła lol. Lol. Nie zauważyła mnie, lol.
Robert, jesteś.
No jest, siema.
Proszę.
Nie widziałeś Patriozuka?
No nie.
No przecież...
Nie.
Serio?
Gdzie ty jesteś? Tu.
No ja, ja liczę w ogóle.
Dobra.
Dobra, sojusznik liczy, widzowie.
Dobra, to ja mam telefon.
Dobra, za zasłoną się tu potem schowałem.
No ale nie wiem, jak się nie zauważyłam. No dobra.
Ona, ten, patrzyła pod stół i ona nie słyszała chyba, jak ja biegnę. Chłop.
Nie.
Ej, ja mam dziesięć procent.
Znaczy ona jakby usłyszała, ale już zobaczyła akurat sojusznika pod stołem. To było dobre.
No dobra, no to liczę. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Szukam. Dobra. Idziemy zobaczyć, że oni się mogli tak... Um, ej, bo ja nie wiem teraz, czy... Nie, no nie ma. Ej, tu... Nie, no nie wiem. Siema, dziecko.
Ale nie możesz tak od razu.
No siema, no ale znalazłem cię, no lelo.
Muszę tak na beki.
No nie, jak dla nie, Oliwia.
Tak.
To nagrywam normalnie, nie ma. Że ten...
A gdzie?
Ej, chyba widziałem tu cień. Widziałem tu cień. Tu tak, jesteś pod kołdrą. Pod kołdrą jesteś. Siema, pod kołdrą jesteś.
Znaleźli mnie.
A ty się chyba ten, bo widziałem tam nogi klapki chyba. Za kurtkami chyba.
No ale nie powiedziałeś. Czy się nie liczyłoby.
No wiem, ale... Kurde, no. Bystre, ale Oliwia liczy.
O, złodzieje nam właśnie wbili do domu, więc jest koniec już chyba.
Dziecko.
Ale jeszcze Oliwia policzy szybko.
Tak, koniec. Dobra, liczysz?
Ja bez klapków latam.
Ja też.
A. Dobra, widzimy się, jak już schowamy.
Słucham.
Okej, już schowaliśmy.
Ja też uciekam tam, tam, tam.
I zauważyła mnie nasz.
Jesteś.
Kurde.
Kurde, znalazła Patrioska.
No po co spadł? Dobra, myślałem, że poduszka, ona się obróciła. Dobra, czyli liczę. Nasz, nasz braciszek się schował w telewizji.
Pani się pójdę tu głębiej schować, ale chyba mnie znajdą zaraz. Więc może być źle. O kurde, nie, nie widać, bo to tak jest właśnie.
Tu poduszki takie są, ale nie ma go.
Poddają się.
To jest, czy to jest, ale tu światło bije. Wiem, że was
Poddaliście się, nie?
Gdzie on jest?
Siema. Siema! Siema!
Że chłop!
Oliwia się poddała. Oliwia się poddała.
Że chłop w kiblu.
Nie!
Poddała się, słyszałem, poddaje się.
Popaliła się z światły, dlatego też jest. Chłop w kiblu w ciemni siedział sobie w bluzie.
O nie, tu, tu nic nie widać prawie. O!
Dobra, liczę widzowie.
O, bo Patriosek liczy, no.
Chodź sobie.
No.
Trzy,
No to git.
Trzy, cztery.
dwa, jeden, go!
Dobra, dobra, zacznę światło liczę.
Dobra.
Nie ma wychodzenia, okej? To już mówię.
Ej, ja bardzo trochę idę do kibla. Więc jak coś jest, to skrzykam.
Okej.
Okej.
Ja sikam.
Ja jestem tam.
Dobra, to odpaliłem, to na pewno to ustawiałem na YouTube'a. Spoko?
Tak.
O kurde.
Nic nie ma. Czyli w tym pokoju nic nie ma. Zasłonką nie ma. Za drugą też nie ma. To jest dobra kampa. Sobie. Tu nigdzie nie ma za tym prezentem. I tu może? A tu też nie ma.
Siema.
O, coś, coś, co jest?
Ej.
Nie zauważyłem sojusznika.
Ej, ej.
No patrz, choinką serio nic nie ma, no patrzcie widzowie.
Ej, bo ja miałem taką niebieską, a... Nie no, gad, nie. Nie.
Tu patrzę za tą zasłoną, tak jak mówiłem.
Ej, nie no, jest tu.
E, co jest? Co jest? Widzowie.
No ja pierdykam, no.
Dobra, za tą choinką wiem, że to jest dziwne, ale tak tego nie będzie na YouTubie, więc...
Ale gorąco tam jest.
Nie no, będzie, halo, ja to wstawiam.
A ja nie, bo ja sikałem. Chyba że to wytnę.
No wytniesz chyba.
To też wytnę, co
Ale gorąco jest.
No to widzowie liczy sojusznik, czyli ja.
Koniec. Nie. Tak.
Tak, on był pierwszy.
No, czyli ja liczę. To widzimy się.
Chyba zgadza.
Raz, dwa, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, szukam. Lol. Ale łatwa ta kępi. Ktoś tu siedzi, sto procent jest. O kurde. O kurde, jak tam ciemno. O kurde, ktoś tu jest. Ktoś tu jest, widzowie. Ja pierdykam. Jest dziecko. Ja pierdykam, gdzie?
Ej, dobra.
O, ja pierdykam.
A ja stąd wychodzę, bo ja ten telewizor bym przeżył, wyrzucił.
O, to patrz.
Się trząsł cały. Ten telewizor widzę się cały trząsł. Kurde, ja się zesrałem sam.
No przestań.
I nie wiedziałem, gdzie ona jest.
A ja ten y, dziecko znalazłem pierwsze.
Ej, dobra, bo tu jest tak ciemno, tu nic nie widać.
Dobra, jest git! Ale jest git, no nie!
Będziecie tylko słyszeć, to jest, to jest do słyszenia. To jest do słyszenia.
Dobra. Dobra.
Wideo do słyszenia.
Dobra, ej, tylko, nie no git! Dobra, to teraz y, dziecko liczy. Dziecko liczy. No idź liczyć, no a nie fakersta mi pokazuje środkowego palca, nie wolno tak. Idź tu i licz.
Raz, cztery, pięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście, dwa, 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 cztery, pięć, sześć, siedem,
Ale jest ciemno.
Oj!
Jak kurde.
Kurde.
O kurde.
Nie.
Ja pierdolę. Ale tam naprawdę jest ciemno.
Fajnie.
Chyba mnie znajdą zaraz.
Oła.
Chyba mnie znajdą.
Ej, widzowie. Ja się już niestety nie mogę bawić. Ja już będę kończył zaraz.
Ja pierdykam, ale...
Coś mi się w głowie stało.
Ja pier... Ja pierdykam, ale... Ale to jest ten, nie? Ja no.
Dobra, jednak coś mi tak boli, ale pójdę. Jakoś, widzowie.
Dobra, jest git. Nie ma ich tutaj, bo źle, ale mi się zawsze wydaje, że oni idą tutaj, bo słyszę takie dźwięki do mnie. No ale nie, nie idą do mnie. Jest git. Czy oni się poddadzą? Zaraz, please. Please, proszę, poddajcie się. Poddajcie się, no. Oni muszą się poddać. Poddajcie się, noby. Poddajcie się. Poddajcie się, noby. Poddajcie się, no please. No please, poddajcie.
W łazience widzę kropę.
A jak tam się dzieci bawicie?
Ja ale wiedziałem, widzowie. Dobra, ja już kończę, widzowie.
Wow, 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 wow.
Ja już skończyłem.
Dobra, widzowie, ej, nie. To był fajny chowany, ale tak po ciemku, no kurde, zaraz mnie zobaczycie, no. Teraz chyba. Dobra, jestem. Ale no, to był, dziękuję za oglądanie y, do końca.
Pa, pa!
I naprawdę y, chowany był super, więc dziękuję za oglądanie.
Pa!
Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. I tak, pa.
Przypominamy jutro o live'ie.